Cześć widzowie, dzisiaj przechodzimy z zagadkami.
Tak, z nową zabawą.
Mhm.
Zgadnij, kto to powiedział.
Tak.
Pytania będę czytała Oliwierowi po raz pierwszy. Zobaczymy, czy sobie poradzi.
Tak.
W razie czego będziemy razem tutaj dochodzić, kto to mógł powiedzieć.
Mhm.
Nie rozumiem, czemu wszyscy chcą stać przy mnie tak długo. Przecież tutaj jest tak zimno.
Lodówka.
Dobrze. Punkt dla Ciebie. Zawsze, zawsze jak chcę odpocząć, ktoś znowu wrzuca mi zakupy do środka.
Koszyk.
Koszyk, Karol. Dobrze. Gdyby nie ja, to nic byście nie wiedzieli, co kupiliście.
Paragon?
Paragon, tak? Bo na paragonie sprawdzamy, co kupiliśmy i za ile.
Tak. Za ile kupiliśmy?
Tak. Pytanie czwarte. Mówią, że jestem pikaczem, a ja po prostu lubię robić bip.
Skaner?
Tak, pewnie.
Skanerek.
Odważnie, nie bój się. Zawsze jestem pierwsza rano i ostatnia wieczorem. I pięknie.
Kasa.
Dobrze. Uważam, że to bardzo niekulturalnie kroić kogoś, zanim się go dobrze pozna.
Arbuz.
Tak, albo?
Albo ogórek.
Tak, bo je można kroić. Dobrze. Mam jeszcze takie dodatkowe.
Dodatkowe ciekawe.
O, mam. Wszyscy myślą, że jestem twardy, a ja po prostu mam skorupkę.
Jajka?
Jajka mają skorupki, pewnie, że tak. Jak ślimaczki. Niektórzy mówią, że jestem tłusty, ale ja po prostu błyszczę w świetle lodówki. No to trudne jest. Który biedroniak, o którym biedroniaku możemy powiedzieć, że jest tłusty? Przemyśl. Aha. Tak.
Masło?
Masło, tak, dokładnie.
Masełko? Masło Maciej.
Masło Maciej, brawo, odpowiedziałeś na wszystkie. Drodzy widzowie, piszcie nam w komentarzach, jak wy sobie poradziliście z tą zagadką. Zgadnij, kto mówi.
Tak.
Tymczasem subskrybujcie.
I lajkujcie.
Zapraszamy na kanał.
Zapraszamy na kanał OliwierTV.